Jeżeli kiedykolwiek Państwo myśleli, żeby wykraść tajemnice państwowe, potrzebujemy dziewięciu rosyjskich agentów, o których zresztą kilka chwil temu głośniej i hucznie mówił pan Żaryn, to nic bardziej mylnego. Wystarczy, że u władzy jest PiS i wystarczy, że ludzie PiS mają dostęp do internetu. Adam Bysiek, dzień dobry, zapraszam na rozmowę dnia. A Państwa i moją gościnią jest dziś posłanka Joanna Senyszyn. Pani poseł, witam serdecznie, dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani poseł, jak pani ocenia postępowanie służb w kontekście obietnicy, już deklaracji, że afera maili Dworczyka i Morawieckiego będzie wyjaśniona? Słyszymy te obietnice, puste obietnice od wielu, wielu miesięcy, a nadal tkwimy w martwym punkcie. Pan minister, pan premier na pytanie o maile nie odpowiada, mimo tego, iż w tych mailach zawarte były też tajemnice państwowe. Co robią służby, dlaczego one nie działają?
Służby nie działają, dlatego że do tej pory nie widział, PiS nie widział interesu w tym, żeby cokolwiek w sprawie robić. Natomiast teraz, taki przed wyborami, taki interes zobaczył Ziobro. Już prokuratura wszczęła w sprawie postępowanie, to znaczy, że przestępstwo zostało uprawdopodobnione. No to na wniosek aż siedem wniosków posłowie Koalicji Obywatelskiej składali w tej sprawie. No i właśnie w roku wyborczym doszło do tego, że prokuratura zajęła się sprawą. No teraz będą negocjacje, czy, jakie ludzie Ziobry dostaną miejsca, jak będzie się to wszystko układać. No i oczywiście w takich negocjacjach bardzo jest przydatny taki bicz na premiera, bicz na jego ministra, bicz na <laughs> PiS, na prezesa Kaczyńskiego pośrednio. Także tutaj widzimy wyraźnie, że to polityka decyduje o tym, czy dana sprawa jest wszczynana, czy nie i jak się potoczy. No to, że taka sprawa jest, że to spra- postępowanie jest w sprawie, to właściwie daje bardzo duże możliwości podsłuchiwania również innych osób, bo przypomnijmy sobie, że podsłuchiwano szefa sztabu Platformy w czasie wyborów przy okazji postępowania w sprawie jakichś tam łapówek w ratuszu. Także tutaj myślę, że Ziobro świetnie wybrał moment i będzie to wykorzystywał dla własnej korzyści i korzyści swojego ugrupowania.
Czyli pani poseł, sensu stricte te maile mogą stać się taką kartą przetargową, a wręcz asem w rękawie ministra, prokuratora, też aktywnego posła Ziobry przed wyborami, tak?
Tak.
Tak uważam, że to jest taki as w rękawie, który do tej pory był trzymany. Teraz też on jeszcze nie jest wyciągnięty, no ale tutaj widać wyraźnie, że afera jest i to bardzo duża, dlatego że no właśnie wypłynęły też maile, które pokazują, że ujawniano tajemnice NATO. Coś, co było poufne, tajne, ściśle tajne, tu naraz okazuje się, no to świadczy o niewiarygodnej bezmyślności czy wręcz głupocie polityków PiSu, że takie informacje przekazują, no ale także pułkownik Gaj, to z tych maili wynika, że uzyskał te dane dotyczące liczby pocisków do czołgów w sposób nielegalny. No, skoro ich nie mógł otrzymać, to poszedł następnie, tak jak słyszymy, do tajnej kancelarii, dlatego że trzeba tu powiedzieć wyraźnie, że minister Dworczyk stworzył sobie taki mały M O N i chciał kontrolować Macierewicza, bo to jeszcze było w poprzedniej kadencji, kiedy Macierewicz był ministrem obrony narodowej. No ale przecież te maile wyciekły, a minister Błaszczak nic w tej sprawie nie zrobił, czyli widać wyraźnie, że tutaj PiS nie jest zainteresowany, no dlatego, że to uderza przede wszystkim w premiera Morawieckiego i to bardzo mocno. Natomiast zainteresowany jest Ziobro, czyli tutaj no, moim zdaniem to właśnie wygląda na taką kartę przetargową i na negocjacje wyborcze.
No pani powiedziała wcześniej, że w związku z faktem, że prokuratura na zlecenie ministra Ziobro zajęła się tą sprawą, to znaczy, że uprawdopodobniono możliwość popełnienia przestępstwa. Dochodzenie toczy się w sprawie na razie nie przeciwko komuś, no ale chwila, moment. Jeżeli jest przestępstwo, to rozumiem, że za niego są konkretne osoby odpowiedzialne. Jak wskazać tych winnych, którzy, no rozumiem, że mówimy o osobach, które pisały te wiadomości, tak? No ale jednak ktoś za tym nie zapanował, ktoś sprawił, że te maile wyciekły, ktoś je wykradł z serweru Wirtualnej Polski, a następnie je opublikował. Więc mamy dwóch winnych, i samych piszących, jak pani mówi, w związku z głupotą, ale też tych, którzy te maile wyciągali. Pytanie, na czyje zlecenie?
To znaczy tak, oczywiście, ale tutaj trzeba sobie wyraźnie powiedzieć, że tego typu informacje, już abstrahując od tego, jak, jaką drogą zostały uzyskane przez pułkownika Gaja, to tego typu informacje w ogóle nie miały prawa znaleźć się na prywatnych mailach, ponieważ te prywatne maile nie są odpowiednio zabezpieczone. Do porozumiewania się członków rządu są specjalne kanały, właśnie one są specjalnie strzeżone, no i jest, mam nadzieję, duże prawdopodobieństwo, Że tam się nikt nie jest w stanie włamać. Natomiast to, to była taka poczta, no jak tam pani Asia do pani Basi pisze, że tam ma wizytę u fryzjera o szesnastej. No i na to oczywiście może się włamać każdy, pewnie kto potrafi, no hakerów nie brakuje, ale my nie szukajmy winnych wśród hakerów, dlatego że no jeżeli to na przykład naprawdę są służby jakieś tam rosyjskie, no to one przerażające jest przede wszystkim nie, że się włamały, tylko że uzyskały informacje na temat na uzbrojenia NATO, na temat stanu w ogóle uzbrojenia w Polsce i tysiące innych informacji, które każde państwo i każdy normalny urzędnik państwa przy zdrowych zmysłach to strzeże i właśnie po to są specjalne kanały komunikacji, żeby nie wysyłać tego prywatną pocztą.
A jak to pani poseł wyjaśnić, że no mówimy o specjalnych, szyfrowanych, zabezpieczanych, kontrolowanych, monitorowanych kanałach do komunikacji między osobami, które wchodzą w skład rządu. Dlaczego te osoby, mając tego świadomość, mając dostęp do tych kanałów, jednak zdecydowały się na założenie zwykłej, najprostszej, najbanalniejszej skrzynki mailowej i korzystały właśnie z niej, mając do wyboru pomiędzy tą zwykłą, prostacką, a tą zaawansowaną i bezpieczną? O co chodzi? Chodzi o brak wiedzy, wyobraźni, brak kompetencji.
To bardzo, to, to bardzo trudno wyjaśnić, dlatego że można to wyjaśniać dwukanałowo. Po pierwsze bezdenną głupotą i to jest zawsze dobre wyjaśnienie, bo jest nawet takie powiedzenie, że nie należy dopatrywać się złej woli tam, gdzie rzecz można wyjaśnić głupotą. Natomiast drugi, drugi kanał wyjaśnienia to jest taki, no, że jednak tamte źródła, znaczy tamte drogi przechodzenia informacji, no, mogłyby być przez kogoś kontrolowane z rządu chociażby, prawda, innego.
Czyli ta kontrola to także inwigilacja, podsłuchiwanie.
W związku z tym przez służby. Tak, no przez, przez służby, a widocznie to były takie informacje, które Dworczyk no, chciał przekazać jak gdyby tajnie swojemu, swojemu zwierzchnikowi i nie chciał, żeby ktokolwiek się o tym dowiedział, no, poza tymi, którzy mieli dostęp do tych tajnych czy niejawnych informacji. Także tutaj pewnie Trudno będzie dojść z jakich powodów i myślę, że raczej tłumaczenie pójdzie w kierunku głupoty, jeżeli już dojdzie co do czego.
Pani poseł, teraz czas na pytanie od naszych widzów. To taki nieodłączny element naszego programu. Widzowie mają okazję pisać i pytać naszych, naszych gości, nasze gościnie o co tylko chcą. I mamy takie pytanie od pani Agaty z Warszawy, która pisze: Panie Adamie, proszę zapytać panią Senyszyn o to, dlaczego opuściła w latach dziewięćdziesiątych szeregi Solidarności.
Opuściłam szeregi Solidarności, a w Solidarności byłam nawet dłużej niż w P Z P R-ze, kiedy Solidarność zakwestionowała wybór Aleksandra Kwaśniewskiego na prezydenta. Uważałam, że Solidarność jako związek zawodowy, do którego należałam przez wiele lat, powinna zajmować się przede wszystkim sprawami pracowników, a nie mieszać do polityki i nie wyręczać polityków i po prostu nie mieszać w polityce.
A teraz jak według pani jest, bo aktualnie N S Z Z Solidarność cały czas określa się politycznie po pewnej stronie sporu, bardzo jednoznacznie i bardzo, bardzo klarownie.
Tak. Tak, i uważam, że to bardzo, bardzo źle i bardzo się cieszę, że się wtedy wypisałam, bo Solidarność jako związek zawodowy poszła w absolutnie skandalicznym kierunku. Związała się z jedną opcją polityczną, zajmuje się polityką, chociaż oczywiście no, przy okazji działacze i pracownicy należący do Solidarności pewnie coś im tam skapnie za to, że są związani również z partią rządzącą.
Jeszcze pani poseł kilka tematów takich aktualnych. Dużo tutaj w tym studio pan Andrzej Rozenek mówił o potrzebie natychmiastowej, twardej, konkretnej sekularyzacji, a więc odcięcia państwa od Kościoła. Co jeszcze należałoby pani poseł, mamy rok wyborczy, oddzielić od państwa, co mogłoby wymiernie, pozytywnie wpłynąć na to, w jakiej Polsce będziemy żyli po wyborach?
Znaczy przede wszystkim trzeba oddzielić polityków od wpływu na władzę sądowniczą, dlatego że no, mamy ten od setek, można powiedzieć, lat trójpodział władzy, władza ustawodawcza, wykonawcza, sądownicza. Natomiast PiS za, usiłuje zawładnąć i częściowo mu się to udało władzą sądowniczą. To bardzo niedobrze, dlatego że obywatele nie mogą się czuć bezpiecznie, dlatego że ci, którzy są z PiS-em związani, to mogą się czuć bezpieczniej niż ci, którzy są przeciwnikami PiSu. Mogą się obawiać, że nie będą osądzeni tak, jak należy. No, mamy również wpływ polityków na wybór Krajowej Rady Sądownictwa, tym samym na wybór sędziów, a zatem tutaj dzieje się po prostu bardzo wiele złego.
Trybunał Europejski już się w tej sprawie wypowiedział. Polska za to, że nie ma u nas praworządności, nie dostaje środków z K P O. Zagrożone są również fundusze strukturalne, którymi tak się chwalił premier Morawiecki. Także no, rozdzielić trzeba bardzo wiele rzeczy. Trzeba przede wszystkim rozdzielić polityków i ich rodziny od intratnego zasiadania w radach różnych nadzorczych, w, w zarządach spółek państwowych, dlatego że przecież ciągle słyszymy, że politycy, no PiS nawet powiedział, że nie powinni iść do polityki dla pieniędzy, no ale to widocznie prezes Kaczyński na przykładzie własnych posłów zauważył, że jednak idą dla pieniędzy i wystarczy po, po te powiązania zobaczyć, które są absolutnie niewłaściwe. Trzeba rozdzielić gospodarkę od polityki, chociaż musimy mieć oczywiście świadomość, że w gruncie rzeczy wszystko jest polityką i taka polityka również jest prowadzona w każdej firmie, także prywatnej. A więc tutaj trzeba bardzo z dużą dozą rozsądku zdrowego podchodzić do tych wszystkich spraw. Ale na, na pewno państwo powinno być świeckie i w tej chwili już ponad sześćdziesiąt procent Polaków chce świeckiego państwa, a przede wszystkim chce, żeby pieniądze, ich pieniądze z budżetu, z podatków nie szły na utrzymanie kościoła.
Do, do, dowodem też...
A to jest kilkanaście miliardów złotych rocznie.
Mhm. I tylko zaznaczę jeszcze, pani poseł, że miałem ostatnio program na temat właśnie sekularyzacji. Ponad o trzydzieści trzy procent wzrosła liczba dzieci, które dobrowolnie nie chcą uczęszczać na lekcje religii. Ale pani ma ciekawe badania, skąd one pochodzą, bo przyznam, że chciałem się też z nimi zapoznać.
To znaczy mamy bardzo dużo, znaczy są dane nawet Katolickiej Agencji Informacyjnej, które mówią o tym, że już coraz mniej Polaków chodzi na msze, coraz mniej przystępuje do komunii. To w tej chwili już jest chyba tylko trzydzieści osiem procent. No w związku z tym ten mit, że w Polsce jest dziewięćdziesiąt procent katolików, to runął, bo być może jest ich właśnie trzydzieści osiem procent, ale to by się dopiero okazało, gdyby z własnych pieniędzy musieli płacić podatek na Kościół, tak jak to ma miejsce w Niemczech.
Jak to ma miejsce w Austrii, Niemczech, Francji?
W Niemczech, tak.
Tak.
I przecież były takie przypadki, że Polacy, którzy pracowali w Niemczech jeszcze w latach osiemdziesiątych, To kiedy z pierwszej pensji, ponieważ zadeklarowali, że są katolikami, potrącono im część pensji na Kościół, to już się w następnym miesiącu wypisali z kościoła.
Pani poseł, jeszcze mamy dwa, jedno pytanie od naszego widza. Ono jest bardzo takie głębokie, ale to zostawię na koniec, żeby ta rozmowa, żeby naszych widzów jeszcze tutaj do końca z nami przytrzymać. Ale zapytam panią jeszcze o to, co dzieje się w P P S-ie. Chyba jakieś tam tąpnięcia nastąpiły ostatnimi czasy. Pan Andrzej Rozenek dalej chodzi uśmiechnięty, ale pani chyba już taka uśmiechnięta jest, raczej nie jest, gdy mowa o Polskiej Partii Socjalistycznej. Lub się mylę.
Znaczy ja bardzo, ża- ja bardzo żałuję, ponieważ uważam, że to partia ze stutrzydziestoletnią tradycją, że przewodniczący Konieczny no, sprzedał ją za swoje miejsce do Senatu z Częstochowy. To jest bardzo przykre, dlatego że partia miała swoje koło parlamentarne, miała w nim posłów i senatorów. Każda partia polityczna marzy o tym, żeby mieć swoich przedstawicieli w Sejmie i w Senacie. P P S miał i pod wpływem no właśnie tutaj e, dziwnych działań przewodniczącego, e, wy-, znaczy zabronił kołu, w którym są członkowie P P S-u, czyli Andrzej Rozenek i ja, używać nazwy P P S. No to jest wyłącznie ze szkodą dla partii i to jest chyba jedyny przypadek taki na świecie, że partia nie chciała być reprezentowana w Sejmie, mając swoich posłów i swoich senatorów.
I de facto powrót do P P S-u pani już chyba wyklucza.
Znaczy ja jestem cały czas nawet wiceprzewodniczącą.
Znaczy, ale mówię do, do tej partii, tak, tylko mówię o tych strukturach, o których ja mówię w kontekście pana Andrzeja Rozenka, który no wydaje się, że ma nieco inne spostrzeżenia na, na, na polityczną rzeczywistość niż pani.
No to znaczy, no, to znaczy, no nie ma w tej chwili koła P P S-u i P P S bardzo dużo stracił, bo tak kilkaset wystąpień z mównicy sejmowej było w imieniu P P S-u, a teraz już w imieniu P P S-u nikt nigdzie nie przemawia.
No jeszcze, a to mogło, mogłoby być inaczej, bo w końcu jeszcze jakieś, jakieś światełko w tym tunelu było. Pani poseł, ostatnie pytanie, przyznam, że mnie zaskoczyło, bo dostaliśmy je również drogą mailową. Ono jest, myślę, bardzo głębokie. Tutaj jeden z naszych widzów, być może słuchaczy, bardzo je rozbudował. I napisał tak. Panie Adamie, jestem ciekawy, co na to pani poseł, na którą dawałem swój głos. Mowa o postulatach aborcyjnych, a także o przeszłości pani poseł, która od czterdziestu lat jest mężatką, szczęśliwa, uśmiechnięta w tych trudnych i skomplikowanych czasach, ale dalej nie ma dzieci. Czy pani poseł dała się pochłonąć pracy, studiom, czy może jej przeszłość inaczej wyglądała?
Znaczy ja dokonałam takiego wyboru. Nie chciałam mieć dzieci. Uważam, że właśnie posiadanie dzieci to powinno być wolnym wyborem człowieka. I my z mężem postanowiliśmy dzieci nie mieć. Uważamy, że świat jest przeludniony i nie ma takiej potrzeby, żeby mieli dzieci ludzie, którzy tego bardzo nie pragną. Natomiast ci, którzy bardzo pragną mieć dzieci, to powinni mieć dzieci. Państwo powinno im pomagać w wychowaniu tych dzieci, także finansowo, ponieważ właśnie to jest kwestia wyboru, a aborcja to również jest, no, co jest po prostu zabieg medyczny. W związku z tym nie należy w ogóle aborcji, tak jak to się teraz robi, oceniać w kategoriach moralnych. Natomiast każdy powinien mieć prawo do bezpłatnego takiego zabiegu medycznego, bo to jest zabieg medyczny.
A gdy słyszę pani wczoraj konferencję Szymona Hołowni i Władysława Kosiniaka-Kamysza, więc liderów takich frakcji, którym, których, dla których postulaty aborcyjne no, były ciężkim orzechem do zgryzienia, dzisiaj okazuje się, że jednak się wycofują i idą bardziej w kierunku Donalda Tuska, mówiąc, że jeżeli udałoby się im wygrać wybory, to oni przywrócą ten tak zwany kompromis aborcyjny. Oczywiście tutaj zaznaczają, że chcą robić jeszcze referendum, ale czy pani jeszcze wierzy w te zapewnienia Szymona Hołowni, a także Władysława Kosiniaka-Kamysza, który w kontekście aborcji no, nie był, nie określał się jednoznacznie na pewnym poziomie refleksji?
To znaczy, powiedzmy sobie jasno, że powrót do tak zwanego kompromisu aborcyjnego to już nie satysfakcjonuje współczesnej Polki, dlatego że to naprawdę nie był kompromis, tylko to był przymus rodzenia, jeżeli ktoś zaszedł w ciążę. Legalnych aborcji w czasie obowiązywania tej ustawy, tak zwanego kompromisu, czyli ona obowiązywała od dziewięćdziesiątego trzeciego roku praktycznie do tego wyroku Trybunału Konstytucyjnego, który zakazywał aborcji z powodów uszkodzenia płodu czy niezdolności do życia przez płód, to, to w zasadzie nie był żaden kompromis, to był przymus i wtedy wykonywano około tysiąca, no później do dwóch tysięcy zabiegów aborcyjnych rocznie. Natomiast naprawdę Polki wykonują sto kilkadziesiąt tysięcy aborcji rocznie i właśnie widać wyraźnie, że to jest hipokryzja Kościoła i hipokryzja polityków.
którzy uważają, że zakaz aborcji zlikwiduje aborcję. Nie, zakaz aborcji, jedyny skutek zakazu aborcji w Polsce to jest powstanie podziemia aborcyjnego, które świetnie prosperuje. Zakaz aborcji jest naprawdę dyskryminacją zabronioną przez konstytucję, dyskryminacją kobiet ze względu na poziom zamożności. Ponieważ kobieta zamożna zawsze sobie poradzi, wyjedzie za granicę, kupi odpowiednie tabletki, natomiast kobieta niezamożna ma z tym poważny problem i często robi, usuwa ciążę z, z narażeniem życia i zdrowia.
Pani poseł, mamy jeszcze jedno pytanie odnośnie mojego ostatniego pytania. Ono jest, no, nasi widzowie to ludzie głosujący na różne partie i pojawiło się pytanie takie, skoro może zrobić referendum i na panie Adamie, bo skoro w takim razie mężczyźni mają decydować o ciele, o ciałach kobiet, to może zróbmy referendum, by kobiety decydowały o ciałach mężczyzn, na przykład ich kastrując.
To w ogóle nie jest pytanie do referendum, zwłaszcza że w Polsce za sprawą Kościoła i takich biskupobo-, biskupobojnych polityków sprawa, już nie mówi się o aborcji jako o zabiegu medycznym, nie mówi się o usuwaniu ciąży, tylko się mówi o zabijaniu dzieci. No to ja sobie wyobrażam, gdyby taki Sejm zdominowany przez PiS ułożył pytanie, czy popierasz zabijanie dzieci? No to sto procent, w tym wszyscy zwolennicy prawa do aborcji, odpowiedzieliby, że przecież nie popierają zabijania dzieci. Dlatego takich pytań nie należy zadawać. No a czy jesteś za przeszczepami? Czy to też w referendum trzeba rozstrzygać? Po prostu patrząc na aborcję, to trzeba ją oceniać nie jako zabieg, bo jako zabieg jest moralnie obojętna, ale na przykład przeszczep. Czy przeszczep jako zabieg jest moralnie obojętny, ale na przykład okoliczności, w jakich są zdobywane organy do przeszczepu, już mogą być niemora- niemoralne. No bo w Chinach wiemy, że potrafią y, zabijać więźniów, żeby no, wycinać im narządy do przeszczepu i nimi handlować. A więc, ale czy to czyni niemoralnym sam, same przeszczepy? No u nas minister Ziobro, kiedy powiedział o jednym z naszych transplantologów, że ten pan już więcej nikogo nie zabije, to właściwie wstrzymał na całe lata polską transplantologię ze szkodą dla tysięcy ludzi, którzy pewnie mogliby żyć, gdyby takie przeszczepy wykonywano. Także ja tutaj wszystkim zalecam po prostu taką wstrzemięźliwość w myśleniu.
Kto nie jest przeciwnikiem aborcji, niech jej po prostu nie robi.
Tutaj nasz, nasz widz do, dopisał, że... No właśnie, tutaj pan, pan doprecyzował to pytanie w trakcie, gdy pani nie odpowiadała, za co dziękuję, że chodzi o zabieg wazektomii. W końcu e, zdaniem naszego widza byłoby to uczciwe. I ten, ta wiadomość przyszła dosłownie, jak pani kończyła swoje ostatnie zdanie.
Tak, czyli to jest podwiązanie u mężczyzn, prawda?
Tak, tak. W ramach decydowania, dlatego, że kobiety też mogłyby decydować o ciele mężczyzn.
Wazektomia, czyli jakby ubezpłodnienie mężczyzn.
Tak, przynajmniej ja tak to rozumiem.
Tak, ale ja uważam, ja uważam, że ani kobiety nie powinny decydować o ciele mężczyzn, ani o ciele innych kobiet, ani mężczyźni nie powinni. Każdy powinien decydować o sobie sam. I jeżeli ktoś chce przeprowadzić taki zabieg, to niech przeprowadza, a jeżeli nie chce, to niech nie przeprowadza.
I tu pani poseł... Mhm. Proste. Tu postawię pani poseł kropkę. Dziękuję pani bardzo za poświęcony czas i za obecność dziś w programie Rozmowa Dnia.
Dziękuję bardzo, serdecznie pozdrawiam i dziękuję za pytania.
Dziękuję. My również pozdrawiamy. Dziękuję pięknie. To, a my za liczne odpowiedzi, bo nawet dzisiaj przedłużyliśmy ten program z racji tego, że tych pytań nie tylko o maile Dworczyka, ale tych no, istotnych kwestii również dzisiaj poruszaliśmy więcej za sprawą naszych szanownych widzów. Bardzo pani dziękuję.
Dziękuję bardzo, miłego dnia.
Dziękuję. Wzajemnie. No właśnie, my z Państwem się już żegnamy i tylko przypominamy, że prokuratura już zajęła się tą sprawą, ale oczywiście jest to śledztwo prowadzone nie w, przeciwko komuś, a w sprawie wycieku tych maili. Pytanie, na ile skuteczny będzie ten as w rękawie ministra Ziobro i czy wykorzysta go w ramach swoich prywatnych rozgrywek takich wojennych między nim a Mateuszem Morawieckim, bo konflikt między panami nie jest tajemnicą, a jest faktem. Pytanie, czy to musi się dziać kosztem tajemnicy państwowej ujawnionej przez portal Poufna Rozmowa, czyli tajemnicy, które były umieszczane w najprostszych możliwych, niestrzeżonych zupełnie skrzynkach mailowych, na których panowie swoje uprzejmości i te informacje wymieniali. Adam Bysiek, dziękuję Państwu pięknie. Za nami dzisiejsze wydanie Rozmowy Dnia. Zapraszam na, do udostępniania, do lajkowania i do bycia z nami także na konwencjonalnej antenie w U P C, w Play Now, także W P Pilot. Tam na Państwa czekamy i udostępniamy. Na Facebooku jest taka możliwość. Padają kolejne rekordy. Liczę, że dzisiaj będzie tak samo, a nawet lepiej. Do zobaczenia. Miłego dnia. Do... Dziękuję bardzo.